Wiecie co? W sumie pokażę wam tą potrójną technikę tornado, której wam nie pokazałem jeszcze. Albo podwójną technikę mega bomba, nie jest... A, co tam? Pokażę wam tą potrójną technikę tornado, całkiem fajnie wygląda. Kurczę. Zdaje się, że nie... Tak, przepraszam, potrójna technika tornado jest z Wirgiem, nie z Eli. Ach, jasny gwint. Dobra, dawaj, to było podwójna bomba, tak? W porządku. Orzesz, kurczę, 14! Najmocniejszy atak bombowy Robo. Zobaczmy więc, jak to wygląda, bo prawdę mówiąc ja nie pamiętam. Au. <laughs> To naprawdę bardzo widowiskowy atak, muszę przyznać. I nie jestem pewien, czy użyłem go wcześniej w ogóle w grze, więc był tak samo nowy dla mnie, jak był dla was. O, Robo osiąga jeszcze wyższy level i Ayla osiąga wyższy level. Tak, w tej fabryce naprawdę fajnie się expi. Szkoda, że nie będziemy mogli do niej później wrócić, ale zresztą zobaczycie w następnych odcinkach. Nie wiem, czy to już nie jest kolejny odcinek. I widzicie? Tutaj są lasery, możemy je deaktywować od razu. <clears throat> No. Najlepiej właśnie wyłącza się rzeczy w ten sposób. Oj, przepraszam. I tutaj jest przełącznik, który wyłącza laser. Który blokował nam drogę tutaj. Jest w ogóle zabawne, ponieważ laser nas fizycznie blokuje, a nie razi jakimś ładunkiem elektrycznym, więc <laughs> no cóż. I widzicie? Tędy można się przedostać do przełącznika, który odwraca bieg pasu transmisyjnego, a to nam się bardzo przyda. Teraz będziemy musieli wykonać bieg o zwycięstwo i tak jeden. Ale przepraszam. Naprawdę trochę się rozchorowałem. Chyba to poprzednia grypa mi po prostu nie przeszła. Byłem pewien, byłem święcie przekonany, że jestem już zdrowy, ale nie! Wróciła. Wróciła i to złośliwsze niż kiedykolwiek. Przynajmniej wczoraj, dzisiaj czuję się już całkiem dobrze. Musimy się tutaj starać biegać nie obijając się o żadne przeszkody, a dotrzemy <clears throat> w zasadzie na czas. Ułamek sekundy później i możemy tutaj nie zdążyć. I tutaj zdobywamy Hiper Ether, Ether 3 i robota. Tylko i ten robot podąża za nami, tylko że jest trochę tępy. Oh, nic dziwnego, że odesłali go do naprawy. Ten robot strasznie lubi się blokować o przeróżne przeszkody. Dlatego prowadzenie go po tej fabryce nie należy do czynności najprzyjemniejszych. Chodź tu za mną! Widzicie? To nie jest aż takie trudne, ale mogłoby być o wiele łatwiejsze. Widzicie?
Och, misje eskortowe w żadnych grach nie są super, nie wiem dlaczego zawsze je umieszczają. Tutaj na szczęście nie musimy ochraniać tego robota przed niczym, ale mimo wszystko prowadzenie go jest... Chociaż nie musimy go zaprowadzić daleko, to i tak irytuje. Może przez sam fakt, że jest to misja eskortowa. Może jakiś tajny plan, żeby trochę wkurzyć gracza, żeby docenił inne aspekty gry. Żeby patrzył na nie pod kątem, no cóż, to jest do kitu, ale to przynajmniej nie jest misja eskortowa. I to zapewne działa, uwierzcie mi. Jest, zamknęliśmy obwód, teraz roboty gapią się na siebie błędnym wzrokiem i możemy zabrać ich skarby, czyli kapelusz i lalkę Poiso numer 2. Kapelusz jest to, jak można się domyślić, zwykły hełm, który chroni status, więc jest całkiem niezły, skoro chroni status. Mieliśmy już kilka hełmów, które chroniły pojedyncze, takie na przykład przed spowolnieniem, przed chaosem, a to chroni status w ogóle. Teraz zastanawiam się, czy nie pominąłem niczego na tym piętrze. Bo mamy już dwie lalki Poiso, więc możemy iść prosto do bossa. Ale czy chcę? Bo jak już mówiłem, później nie będziecie mogli wrócić, dlatego musicie sprawdzić każdy zakamarek tej fabryki, aby zobaczyć, czy na pewno wszystko stąd zabraliście. Ja sądzę, że wszystko stąd zabrałem, dlatego mogę śmiało brnąć do wyjścia. A wyjście tutaj też się znajduje, więc w porządku. Pojedziemy sobie tą windą, pobiegniemy do końca korytarza, trochę przeorganizujemy ekwipunek, ponieważ czeka nas bardzo fajna walka. Mówiłem wam wcześniej, jak Robo będzie musiał zmierzyć się z kimś samotnie, podobnie jak musiałby się samotnie zmierzyć z Magusem Ribit, gdybym mu na to pozwolił. I to jest ciekawa walka i troszeczkę dlatego zmienię ekwipunek Roba. Na przykład założę mu... Gdzie to było? Nie... Co? Nie... Nie, nie... Nie, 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 nie. Dobra. O, jest. Dałem pas szału dla Wirga, nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Teraz pas szału dam dla Roba, dlatego żeby mógł kontratakować po prostu. Czy ja wiem, możliwość kontrataku mnie bawi, bardzo ją lubię. I jestem niemalże pewien, że w grze można znaleźć lepszy pas szału, ale naprawdę nie jestem na 100% pewien, po prostu tak mi się wydaje. Również postaram się założyć dla Dla Roba ten hełm, który chroni i jest super. <laughs> Który absorbuje 1/3 obrażeń. I jesteśmy gotowi praktycznie. A, tak, w ogóle ja się uleczyłem? A tak. Uleczyłem się. Więc chodźmy powoli. Normalnie miałem tu Wirga i chciałem tu fabrykę przejść z Wirgiem, ale chcę zobaczyć, co powie Eli przy tej rozmowie. O, różowa wersja Robo. Witaj w domu, Prometeuszu. Atropos? Tak, minęło sporo czasu, Prometeuszu. Możesz już przestać udawać i dołączyć do nas. Jestem pewien, że Atropos to jakaś postać z mitologii, ale nie mogę sobie tego przypomnieć, naprawdę, przepraszam. Prometeusz to oczywiste jest. Udawać? <laughs> W przeciwieństwie do innych serii R Prometeusz miał specjalne zadanie. Miał żyć z ludźmi i badać ich jako gatunek. To kłamstwo! Powiedz im, Prometeuszu. Robo? No odsuń się. Pozbędziemy się tych ludzi i pójdziemy do matki. Robo! Łup! Damski bokser! Jak możesz? Co robisz, Prometeuszu? Nie pozwolę ci ich skrzywdzić! Tfu! Faktycznie jesteś wadliwy. Grzebali w tobie. Zniszczę ich, a potem cię naprawię. Atropos, zmieniłaś się. W rzeczy samej. Matka przystosowała mnie do likwidacji ludzi. Z drogi, Prometeuszu. Nazywam się Robo! Prometeuszu! Wow! Męski bokser! Stójcie! Odsuńcie się i zostawcie to mnie. Jakoś łatwo dali się namówić. Atropos. Prometeuszu! Pff, bardzo ciekawa wymiana zdań. I mamy tutaj Atropos. Robota, którego najwyraźniej Robo zna. Tutaj mogę wam od razu pokazać sferę, atak topiącym promieniem. Jednak nie będę tego ataku podczas tej walki używał, ponieważ nie jest on najlepszy przeciwko temu przeciwnikowi. Dużo lepsza jest pięść Uzi i będę nią spamował, przepraszam, ale będę nią spamował jak oszalały. Dlatego, że chcę mieć tą walkę z głowy tak szybko, jak to tylko się da, ponieważ Robo to ślimak I między jego atakami występują naprawdę duże, duże przerwy. Mógłbym oczywiście założyć mu pas szybkości albo coś takiego, ale ja wiem, nie chciało mi się. Atropos właściwie zna... Atropos XR, przepraszam, zna właściwie takie same ataki jak zna Robo i widzicie, oto jest pas szału. Mam szansę na kontratak i mam szansę na dużo szybsze wykończenie tego złośliwego przeciwnika. To jest właściwie dziewczyna Robo, która została przeprogramowana przez matkę, aby mogła zniszczyć rodzaj ludzki. Takie samo również było, jak się dowiadujemy, zadanie Robo. Jednak Robo został przeprogramowany przez Eli, a później jeszcze zdążył się z nami bardzo, bardzo zżyć. Co szczególnie było widać podczas tej rozmowy po uratowaniu matki Eli przed nieszczęsnym losem kaleki.